Hejka kochani.
Tu Mum Cafe,
Dzisiaj witamy się z Wami z restauracji Milanowo w Warszawie.
która znajduje się
Na Wilanowie.
na Wilanowie. Po prostu jak cofniecie się do poprzedniego filmiku, to zobaczycie, że zwiedzaliśmy pałacyk. Już zdążyliśmy zamówić pizzę i właśnie
Tak, my zamówiłyśmy sobie pizzę Parma Milanowo z szynką, z pomidorkami, z parmezanem i z rukolą, więc będziemy testowały zaraz. No i co? Na pierwszy
czas, słuchajcie, i jeszcze wzięłyśmy lemoniadę truskawkową, ale jest pyszna.
lemoniadę już dostałyśmy i słuchajcie, dostałyśmy też przystawkę.
No.
Przystawką były
Babeczka jakby taka, to było takie kruche ciasto po prostu jakby u góry troszeczkę z posypką, nie?
takie kruche ciasto. Zjadłyśmy już tą przystawkę.
Kruszonką, o, kruszonką.
Tak.
No i muszę wam powiedzieć, że na samym początku powiedziano nam, że będziemy 40 minut na pizzę czekać, a to wcale nieprawda. Czekaliśmy około 15 minut.
Chyba chcieli nas zniechęcić, bo mają dużo klientów i słuchajcie, impreza.
Chcieli nas zniechęcić i to jest droga restauracja, chcieli nas stąd pogonić.
Ale restauracja jest bardzo ekskluzywna i to widać. To naprawdę widać, jest bardzo ładne wnętrze.
Wiesz co?
Bierzmy się za testowanie i wracamy do Was za moment. Dobra, słuchajcie, my pojadłyśmy.
Ja jeszcze doleję lemoniadę. Dostaliśmy taki dzbanek lemoniady, ale zostało tylko tyle.
Ale bardzo dobra, słuchajcie, ona smakuje jak takie smoothie truskawkowe. I to smoothie jest ze świeżo wyciskanych truskawek.
Daj, doleję.
I te truskawki naprawdę czuć, że są świeżo wyciskane. Także dla mnie mega pyszne. Jeśli chodzi o samą pizzę może od tego zacznijmy. Jak pizza? No nie jest to duża porcja pizzy.
Nie, pizza 32 centymetry. Dostałyśmy nóż do pizzy. Zobaczcie. Takim nożem trzeba było sobie pizzę pokroić. Pizza była naprawdę bardzo smaczna. Byłyśmy bardzo mocno głodne i zjadłyśmy ją bardzo, bardzo szybko.
Zjedliśmy całą, my sobie pokroiłyśmy na 4 kawałki, bo tak było prościej <laughs> i zjadłyśmy po 2.
Bo my nie mamy wprawy w krojeniu pizzy i dlatego żeśmy to...
No, bo ty po prostu chciałaś tak, jak zamierzałaś, mówiłaś, że zjesz 2 kawałki i zjadłaś 2 kawałki i nieważne jak pokrojone.
Nieważne, czy małe, czy duże, tak. Wiecie, 32 centymetry pokroiłyśmy na 4 i podzieliłyśmy się porówno. Nie ukrywajmy, pół na pół.
Ale
Naprawdę bardzo smaczna ta pizza była.
bardzo dobra. Fakt, że skromna porcja jak za tą cenę, nie? Bo ta pizza kosztowała 72 zł, tak?
Bardzo droga. Nie wiem, ile ta lemoniada kosztuje, bo nie było cennika na lemoniadę.
No niestety. Ale właśnie lokal jest prestiżowy i to jest bardzo wyczuwalne i właśnie nawet w kwestii cen. Chociaż menu było takie standardowe, nie dostałyśmy jakiegoś takiego, wiesz, jak w drogich restauracjach, nie?
Nie.
Sama karta. Ale prąd macie w cenie.
Tak, <laughs> bo można sobie przy każdym stoliku jest kontakt, a nawet przy niektórych są po dwa kontakty.
Także my sobie korzystamy.
I śmiało można sobie ładować telefon, sprzęt, jaki tylko macie. Dużo ludzi.
Też lokal jest piętrowy, jest spory lokal i są jeszcze miejsca na dworze.
Mhm.
Jest ogródek zrobiony, no i tutaj na górze są dwie sale, tak? Dwie, trzy.
Tak, trzy sale.
Trzy sale są na górze. Tutaj my właśnie siedzimy na górze, plus jeszcze są miejsca na dole.
Przy samym wejściu, jak przyszłyśmy, to nam powiedziano, że godzina czasu na oczekiwanie na jedzenie, a na pizzę około 40-45 minut, nie?
No bo akurat jest tłoczno, ale na szczęście udało się to ogarnąć szybciej.
Tak, bo jest... Mhm. Lemoniada.
Pije, pije, bardzo dobra. Ja sobie tak powolutku ją sączę.
No, truskawkowa. Były wybory cztery rodzaje. Lemoniadki była truskawkowa, wiśniowa, cytrynowa. Jaka jeszcze była?
Dobrze, że wzięłyśmy truskawkową. Cytrynowej bym chyba nie przełknęła.
No, naprawdę. Ja myślałam, że to będzie taka z owockami.
No, ale naprawdę pyszna. No właśnie, ja się dziwię, że lemoniada tak wygląda i smakuje jak smoothie, nie? Ale bardzo dobre, właśnie fajny ten lokal.
Mhm.
I co? No kelnerzy też mili.
Mili.
No i bardzo tutaj jest tak przytulnie, widzicie, siedzimy na stoliku czteroosobowym i właśnie też są takie miejsca właśnie raczej na większe rodziny, więc jest tak przestronnie i wszystko elegancko podane. Co chcesz powiedzieć o tym lokalu?
Podoba mi się ten lokal, naprawdę bardzo ładnie tutaj jest, tak ekskluzywnie, tak naprawdę wysoki poziom, no najwyższa półka, jaka może być, naprawdę, ale powiem Wam, że ceny to są, tutaj to trzeba się łapać za portfel. Musimy Wam powiedzieć, że lokal polecamy, ale cicho tu nie jest spokojnie, głośno tu jest, prawda?
Akurat też taka pora, że jest też dużo ludzi, nie? I impreza.
Mhm. Mhm.
Ale myślę, że wpadniemy tu, chociaż nie wiem, czy wpadniemy, no bo my tutaj rzadko jesteśmy w tej okolicy akurat, jeśli chodzi o Wilanów, ale myślę, że warto odwiedzić go ponownie.
Jeżeli byśmy tutaj jeszcze kiedyś były, to na pewno byśmy tutaj przyszły. Może jak będziemy zimą, może zimą przyjdziemy na jakiegoś grzańca cieplutkiego, albo cieplutkie kakałko, albo czekoladę, prawda?
No,
Może przyjdziemy, nie obiecujemy, bo naprawdę warto tutaj przyjechać zimą na światła popatrzeć, tak?
prawda.
Na ogród świateł można by było, prawda?
No, mogłybyśmy przyjechać, nie?
O tak. Jeżeli będziemy, to naprawdę tutaj przyjdziemy, polecamy kupić dania.
Powiedz, że są jeszcze właśnie do wyboru poza pizzą, no bo my wybraliśmy pizzę, no bo to jest taki trochę włoski lokal, ale są jeszcze obiadki i desery. I z tych deserów też mamy Różny wybór, no bo tam widziałam duży wybór w ciastach i beza, i tiramisu było.
Mhm. I lody jakieś tam z tym owocami, z bitą śmietaną, prawda?
No także myślę, że wybór tutaj jest i że coś dla siebie znajdziecie. My teraz musimy już kończyć i jechać dalej. A gdzie dalej jedziemy, no to przekonacie się już w następnym odcinku. Także subskrybujcie ten kanał, żeby niczego nie przegapić i widzimy się już niedługo. Pa!
Pa, pa.